No i siemaneczko wszystkim, z tej strony Jankes. Dziś na warsztat bierzemy testosteron. A między innymi jak go podnieść w sposób naturalny, za co w ogóle odpowiada, jakie tutaj są czynniki niskiego poziomu testosteronu. Także lecimy. Testosteron to tak naprawdę nic innego jak bardzo silnie działający hormon anaboliczny, który bierze duży udział w procesie budowania naszej masy mięśniowej, jak i również zabezpiecza nas przed katabolizmem. Ponadto wpływa bowiem na syntezę tutaj białek, które właśnie mają duże znaczenie podczas budowy. Jest on tak naprawdę niezbędny do osiągania tutaj rezultatów, jeżeli chodzi o redukcję tkanki tłuszczowej czy budowanie masy mięśniowej, co powoduje niedobór tutaj poziomu testosteronu. Jakie może mieć on objawy? A więc na pewno tak, pogorszenie nastroju, wahania tutaj nastroju, problemy ze snem, z koncentracją, brak motywacji, brak energii, obniżen-, obniżone libido, problemy też tutaj z erekcją. To są takie najważniejsze czynniki, które mogą mieć tutaj właśnie wpływ na poziom testosteronu. To znaczy może inaczej, czynniki, które będą świadczyć o niskim poziomie testosteronu w organizmie. Ponadto może pojawić się osteoporoza, miażdżyca, cukrzyca. Takie objawy są tutaj najczęściej spotykane przy niskim poziomie testosteronu. Teraz jak go podnieść w sposób tutaj naturalny i w ogóle czy jest to możliwe? Może przejdę najpierw do takiej kwestii jak ogólny poziom testosteronu w naszym organizmie. Normalny zakres testosteronu u mężczyzny, może skorzystam tutaj z notatek, mieści się w przedziale tak od dwustu pięćdziesięciu do osiemset pięćdziesięciu nanogramów na dekalitr. Wiadomo, najlepiej by było mieć tą górną granicę, no jednak nie zawsze się to udaje i nie każdy taką ma. Teraz jeszcze kwestia, ile jesteśmy tutaj w stanie wyprodukować testosteronu dziennie. Przyjmuje się, że jest to około siedmiu miligramów dziennie, co daje nam pięćdziesiąt miligramów tygodniowo, a przeciętna produkcja wynosi od czterech do sześciu miligramów dziennie. To teraz możecie sobie zobaczyć, jeżeli ktoś jest na przykład na środkach dopingujących i przyjmuje około pięćset miligramów testosteronu tygodniowo, to zobaczcie, jaka jest różnica. pięćset miligramów, a my jesteśmy w stanie naturalnie wyprodukować pięćdziesiąt. To macie teraz spojrzenie, w jakim stopniu i z jaką szybkością jesteśmy budować w stanie masę mięśniową naturalnie, a jak na środkach tutaj farmakologicznych, więc tego się nie da porównać, ale my tutaj zajmujemy się sprawami naturalnymi, środki pomijamy, także jesteśmy w stanie wyprodukować około pięćdziesięciu miligramów testosteronu tygodniowo. Teraz czy warto w ogóle wspomagać się tu jakimiś środkami różnymi, jak go podnieść naturalnie?
Może powiem w ten sposób. Warto sobie przed wszelkimi rodzajami tutaj suplementacji innych środków sprawdzić sobie poziom testosteronu, jaki mamy obecnie, bo to ma tak naprawdę największy tutaj wpływ. Bo jeżeli naturalnie mamy wysoki poziom testosteronu, to uwierzcie mi, że żadne suplementy tutaj typu, typu Tribulus, jakieś D A A nie przyniesie Wam żadnych rezultatów, bo one nie są w stanie nam podnieść do takiego stopnia poziom testosteronu. Kwestia jest inna w przypadku na przykład tutaj redukcji, kiedy jesteśmy już na samym końcu, nasz poziom testosteronu spada naturalnie, jak to się, jak to się dzieje w przypadku tutaj właśnie redukowania tkanki tłuszczowej, nie da się tego uniknąć. Wtedy po takim okresie jak najbardziej podniesienie testosteronu poprzez róż-, różne tutaj czynniki, o których zaraz powiem, jest wskazane i naprawdę działa. Również w przypadku, jeżeli ktoś ma naturalnie niski poziom testosteronu, wykonał badania, jest o tym przekonany, też może mieć to duży wpływ i da się te, ten testosteron naturalny jak najbardziej podnieść. W innym przypadku, mówię, nie ma to największego sensu, tym bardziej u y, ludzi tutaj, chłopaków młodych, w granicach na przykład szesnastu do dwudziestego drugiego roku życia, y, gdzie ten poziom naturalnie powinien być wysoki, nie ma sensu stosować tutaj dodatkowych środków. Y, dobra, teraz może y, opowiem, jak możemy w sposób naturalny podnieść tutaj ten poziom testosteronu. Pierwszym takim najważniejszym czynnikiem, jeżeli chodzi o podniesienie naszego poziomu testosteronu, jest na pewno zmiana trybu odżywiania, tak zwana dieta. I tutaj musimy zadbać o wysoką podaż węglowodanów, jak i dobrze dobrane źródła tłuszczy. Optymalnie przyjmuje się, że najlepsze takie proporcje to jest sześćdziesiąt procent tłuszczy jednonasyconych oraz trzydzieści procent tłuszczy nasyconych. To są takie proporcje, które przynoszą tutaj nam najlepsze korzyści anaboliczne, jeżeli chodzi o poziom testosteronu. Warto też korzystać tutaj z kwasów tłuszczowych nasyconych, z tłustych mięs, wieprzowych, wołowych, co naprawdę wpływa korzystnie tutaj właśnie na nasz testosteron. Drugim czynnikiem jest trening. Polecam tutaj stosować ćwiczenia wielostawowe, złożone, ciężkie. Nie wykonujemy wtedy treningów intensywnych, skupiamy się bardziej na ciężarze tutaj. Trenujemy również w dużym stopniu nogi, bo one tak naprawdę wydzielają największy poziom testosteronu, hormonu wzrostu, dlatego skupiamy się naprawdę na największych grupach mięśniowych, na dużym ciężarze, ale nie zbyt intensywny. Tak samo nie kręcimy tutaj znowu cardio, interwałów w dużych ilościach, bo to wręcz przeciwnie działa, jeżeli chodzi o nasz testosteron. Trzecim takim czynnikiem jest na pewno tutaj stres, a bym powiedział nawet ograniczenie go. Wiadomo, nie da się wykluczyć tutaj stresu z naszego życia, zawsze on tam gdzieś bywa. Jednak starajmy się go unikać jak najmniej. Również tutaj od razu powiem o czwartym czynniku, czyli sen. Wysypiajmy się, poświęćmy około siedmiu do ośmiu godzin na sen.
bo on też wpływa bardzo w dużym stopniu na poprawę tutaj naszego poziomu testosteronu. Dlatego warto właśnie w tym okresie, kiedy jest on dosyć niski lub chcemy go podnieść, zadbać o te czynniki, bo pomogą one nam naprawdę w sposób naturalny tutaj podnieść, ale jeżeli nie, nie spełnimy któregoś z czynników, no niestety, ale będzie to utrudniony proces. No i piątym takim czynnikiem jest tutaj suplementacja, taką, którą ja polecam. Wiem, że działa, że może podnieść nasz poziom testosteronu. Jest to na pewno witamina D. Oczywiście bierzemy ją z witaminą K dwa, chyba tego tutaj już nie muszę objaśniać. Cynk, witamina B sześć, kwas D-asparaginowy, inaczej mówiąc D A A, oraz możecie tutaj również wrzucić jeszcze jakieś tribulusy, ale one tutaj już nie mają takiego większego wpływu, jeżeli chodzi o poziom testosteronu. To są takie suplementy, które tutaj naprawdę mogą wpłynąć na to, a innego rodzaju pochodzenia jakieś zioła, nie zioła, możecie spróbować, możecie wrzucić, ale to raczej ma tam już takie znikome działanie. Także jak powiedziałem wcześniej, te pięć czynników, czyli tutaj dieta, trening, yy, porządne wysypianie się, yy, mniej stresu i suplementacja. Te pięć czynników będzie miało tutaj pozytywny wpływ, jeżeli chodzi o poziom testosteronu. Resztę innych rzeczy, już nie mówimy tutaj o żadnych środkach farmakologicznych, czy ostatnio popularne się stały bodajże sarmy, jak dobrze mówię, chyba tak. Tego w ogóle nie bierzcie, nie ruszajcie się za to, jest to najgorszy syf. Są badania potwierdzone, które wykazują, że niszczą one totalnie organizm, dlatego za takie rzeczy się w ogóle nie bierzcie. Możecie spróbować też takich kompleksów połączenia właśnie różnych tutaj boosterów testosteronu, gdzie właśnie tam jest cynk, witamina B sześć, kwas D-asparaginowy. To już jest taki po prostu schemat, połączenie. Nie musicie wtedy kupować oddzielnie, takie coś też możecie tutaj wrzucić i to pomoże Wam w tym procesie. Jeszcze taka może jedna kwestia na koniec, wspomaganie tutaj naszej wątroby. Jeżeli zobaczycie u kogoś, że ktoś na przykład spożywa jakieś L I V na przykład pięćdziesiąt dwa na wątrobę, że już od razu jest tam po cyklu jakimś sterydowym, czy bierze sterydy, no nie do końca. Tak naprawdę wątroba jest tutaj tak naprawdę kluczowa do prawidłowej pracy systemu hormonalnego, dlatego warto tutaj właśnie wrzucić takie środki na wątrobę, jak na przykład L I V pięćdziesiąt dwa, która wspomoże nam tutaj też, jeżeli chodzi o to podniesienie poziomu testosteronu, i to nie oznacza, że my jesteśmy na jakichś środkach, dlatego naprawdę o wątrobę też tutaj warto zadbać i wrzucić taki suplement do swojej diety. Także tyle chciałem Wam powiedzieć odnośnie tutaj naturalnego zwiększenia poziomu testosteronu, o co warto zadbać, co działa, co nie działa. A więc teraz się już z Wami żegnam i standardowo proszę, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pioneczka.